Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Clash Quest. Generalnie dzisiaj trochę ponarzekam. Uważam, że ta gra potrzebuje update'u. I to solidnego, bo jest całkowicie pay to win. No, jest bardziej pay to win niż Clash Royale czy Brawl Stars, a tamte gry już są wystarczająco pay to win. Wystarczająco żrące pieniądze. Czemu tak uważam? No, generalnie ta gra polega na tym, że robimy sobie mapki, w sensie atakujemy sobie przeciwników, NPC-ów na mapkach. Jeden taki atak zżera nam jeden punkt energii. Limit punktów energii wynosi 12. No, później jeszcze zbieramy jakieś tokeny z tych specjalnych skrzynek takich. No, ale musimy ukończyć cały poziom. Rzadko jest chyba ze zwykłej skrzynki, no i jeszcze rzadziej chyba w sklepie. Choć ostatnio zaczęli codziennie dawać, więc chyba skumali, że coś jest nie tak i że gracze free to play nie mają lekko. No i czym to jest złe? No każda firma chce zarobić, prawda? No tak, no ale ta gra wydaje mi się, że nie polega na tym, żeby wykładać kilkaset złotych, żeby umilić sobie czas na godzinkę, dwie dziennie. Jeden punkt energii odnawia się godzinę. No według mnie to jest dużo za dużo. Powinien tak przynajmniej 30 minut się odnawiać, w sensie maksymalnie, przepraszam, maksymalnie 30 minut. Wydaje mi się, że taką opcjonalną też ilością czasu byłoby 15 minut i ewentualnie zwiększenie liczby punktów energii. Przy 15 minutach to w sumie nie jest aż tak potrzebne, bo odkładamy telefon na powiedzmy godzinkę i mamy już kolejne 4 ataki, czy jakieś 10-15 minut kolejnej zabawy, przez co nam się odnowi kolejny punkcik i tak da się jakoś troszeczkę pograć. Przy pół godziny no to wydaje mi się, że powinni podwoić przynajmniej tą liczbę maksymalnych punktów energii, ewentualnie zwiększyć częstotliwość zdobywanych tokenów. No bo to wygląda tak, że jesteśmy uzależnieni od tej gry. I to nie w takim sensie, że nie możemy oderwać wzroku od tej gry, bo tak nas wciągnęła, tylko po prostu jeżeli chcemy coś więcej wbić w tej grze, to musimy pilnować czasu, żeby ten czas jakby nie przelatywał, żeby tokeny nie osiągnęły liczby maksymalnej, w sensie liczba punktów energii, bo tokenów chyba nie ma liczby maksymalnej. Aczkolwiek nie wiem w sumie. Może jest. Śmiesznie jakby tak zrobili. No żeby nie wbić tej dwunastki w energii i żeby ten czas po prostu nie leciał. Żeby przynajmniej tam utrzymywać te 10-11, żeby jakby mieć trochę czasu zapasu. Wydaje mi się, że to w miarę logicznie wytłumaczyłem. No i generalnie Gracze free to play muszą mieć dylematy, czy chcą lecieć dalej z wyspami, no ja niestety teraz nie mogę, bo mam za mało gwiazdek o 3, czy chcą nadrabiać poprzednie poziomy, czy ewentualnie farmić golda na beczkach, czy tam wagonikach na niższych poziomach, których aktualnie też nie mam, więc mi zostaje tylko <laughs> jedna opcja niestety. I to troszeczkę też zniechęca, wydaje mi się, graczy na tym wczesnym etapie. Wydaje mi się, że ten update'ik wejdzie w ciągu najbliższego tygodnia, góra dwóch. Jeżeli chcą utrzymać graczy, ewentualnie przyciągnąć kolejnych, którzy właśnie się tym zniechęcili. No i wydaje mi się, że to wszystko w tym odcinku. No tak trochę ponarzekałem. Trzeba czasami ponarzekać na grę. Twórcy prawdopodobnie tego filmu nie ujrzą, ale wydaje mi się, że mają wystarczająco duży odzew od graczy, że w tę grę się nie da grać free to play, żeby przynosiła dużo radości. Zresztą dają dużo tych tokenów ostatnio, od wczoraj czy tam przedwczoraj. Czy to ze skrzynek tych za poziomy, czy ze sklepu za darmo. Więc wydaje mi się, że oni już wiedzą, że coś jest nie tak z tą grą i pójdą w dobrym kierunku. 5 minut niecałe odcinka, w sumie 4,5. Wydaje mi się, że mogę zakończyć, nie będę was trzymać tutaj na siłę. Dzięki za oglądanie, jeżeli film się podobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i jakiś pozytywny komentarz, ewentualnie jakąś konstruktywną krytykę, co mogę poprawić, bo fajnie byłoby reperować wszystkie błędy. Cześć, czołem, miłego dnia, wieczoru, zależnie kiedy to oglądacie.